Dzisiaj wspólnie z Anią Jachim, coachem dwujęzycznego wychowania, porozmawiamy o mitach dotyczących właśnie dwujęzyczności. Przedstawimy nasze spojrzenie jako osób praktykujących po prostu dwujęzyczność, uczących, wspierających rodziny. To nasze spojrzenie jest poparte właśnie pracą z rodzinami dwu- i wielojęzycznymi. Aniu, ponieważ masz wieloletnie doświadczenie w pracy z rodzinami wielojęzycznymi, czy możesz powiedzieć, czy są jakieś takie nagminnie powielane mity dotyczące dwujęzyczności?
<laughs> Dzień dobry, Ewelino, dziękuję za, e, za przedstawienie mnie i za propozycję naszego spotkania. Bardzo mi miło. E, tak, wiesz co, te mity to są właściwie takie pytania, które rodzice zadają mi najczęściej. To nagminnie pojawiają się takie pytania, jest ich, nie wiem, około pięciu czy trochę więcej i nawet jeżeli raz w tygodniu na mojej stronie na Facebooku czy na grupie odpowiadam na nie, to one i tak się pojawiają, bo ktoś inny pyta, więc jest kilka takich mitów i mimo że jest bardzo dużo artykułów na ten temat i badań, to one i tak powracają, więc jest ten brak informacji u rodziców.
Mhm. Mhm. Albo takiej jednolitej informacji, bo jednak te mity wyskakują też w różnych źródłach internetowych, niekoniecznie sprawdzonych, ale, ale one się przewijają i nawet wśród, że tak powiem, poprzedniego pokolenia, niestety nawet niektórzy pedagodzy szerzą takie mity, pewnie nieświadomie, bo pewnie wynika to z tego, że po prostu nie mają dostępu, nie wiem, do badań albo, albo się tym nie interesują.
Mhm. Mhm.
Ale mnie też właśnie zadziwia wielo um, różnorodność i wielorakość tych mitów, które tak naprawdę są szkodliwe, bo mogą kogoś na przykład powstrzymać przed tym, żeby dziecko rozwijało się dwukulturowo i dwujęzykowo.
Mm. Tak jak mówisz, są osoby, które nie wiedzą i one jakby z dobrej woli powtarzają, co kiedyś usłyszały, dlatego że, że, że wierzą, że dzięki temu pomogą rodzicom dwujęzycznym.
Mhm.
Ale są to te mity, które zostały obalone przez badania, które zostały przeprowadzone w ostatnich, nie wiem, czterdziestu latach, a te osoby może są z poprzedniego pokolenia jeszcze i nie mają do, niego, do nich dostępu, albo, albo to w ogóle nie jest na pewno ich um, domena um, ekspertyzy, więc one tylko dają rady i, i później okazuje się, że w sumie te rady to nie były tak bardzo pomocne, wprost przeciwnie.
Mm. Mhm. Mhm. No właśnie jednym z takich e, powielanych e, przez starsze pokolenie, bo nawet w rodzinach e, e, babcie, dziadkowie często się tym martwią, ale i również e, na przykład pediatrzy, niektórzy ze starszego pokolenia, e, nadal szerzą taki mit o tym, że e, dzieci dwujęzyczne dużo później zaczynają mówić, czyli że ten rozwój mowy jest opóźniony i że na przykład lepiej trzymać się na razie jednego języka, na przykład większościowego.
Mm.
Co o tym myślisz?
Tak, na pewno, na pewno, ciągle się z tym spotykam, ale to, co jest bardzo ciekawe, że to jest tak, jeżeli czegoś nie znamy, to się tego boimy na ogół.
Spotkałaś się z tym? Na pewno.
To jest ten obcy, czyli ta wielojęzyczność czy dwujęzyczność dla tych babci, dla, dla pediatrów, który, którzy nie mają kontaktu z, z, z informacją i, i z innymi osobami, które się zajmują tą dziedziną, dla nich to jest coś nowego, coś obcego, czyli lepiej będziemy uważać, czyli lepiej powiedzieć, że w sumie to opóźnia, dlatego że lepiej być ostrożnym niż później, żeby były jakieś problemy.
Mhm.
Tylko że oczywiście ta dwujęzyczność, ani wielojęzyczność nie opóźnia rozwoju mowy. To jest tak, że każde dziecko ma swój rytm. Podobnie jest z chodzeniem i z mową. I rozwija się w swoim tempie. Są pewne, mm, pewne etapy, które każde dziecko w nauce mowy przechodzi. I one są określone przez, przez specjalistów.
Mhm.
I na przykład w wieku roku dziecko powinno już mówić pojedyncze wyrazy. W wieku dwóch lat proste zdania, dwu, dwuwyrazowe. I, i to bez względu na to, iloma języka, w obecności ilu języków dziecko się wychowuje, te etapy są, są takie same. Natomiast są inne powody, które mogą zaburzyć mowę, na przykład jak kontakt z ekranami zbyt częsty, albo um, brak y, zachęcania dzieci do mówienia. Jeśli rodzice nie rozmawiają z dziećmi i nie zachęcają do kontaktu, to dzieci w sumie mówią później, dlatego dlaczego miałyby by się wysilać i, i mówić.
Mhm.
Potem są też inne powody, takie jak jakieś zaburzenia neurologiczne, czy, czy problemy ze słuchem. Natomiast nigdy wielojęzyczność czy dwujęzyczność nie jest powodem, więc jeżeli jest jakiś powód, to trzeba go szukać gdzie indziej.
Mhm.
I zawsze mówię, tak?
A jeszcze, Aniu, mhm. Przepraszam, bo jak mówiłaś o tych, o tej um, liczbie słów, które dziecko powinno mówić, to czy my wtedy liczymy?
Mhm. No właśnie.
Do jednego worka wrzucamy na przykład polskie i włoskie. Z obu możemy wziąć, prawda?
Tak, oczywiście. Znaczy to właśnie zawsze podaję taki przykład, że jeżeli mm, to, co się dzieje w tych rodzinach, kiedy mm, na przykład babcia czy ktoś mówi, a twoje dziecko jeszcze nie mówi, a zobacz, koleżanka, córka twojej koleżanki, która jest w tym samym wieku, ale jest dzieckiem wychowanym w kontekście jednojęzycznym, już mówi.
Mhm.
Dlaczego? Czyli możemy porównać. Takie dziecko wychowywane w kontekście jednojęzycznym nauczy się w przeciągu jakiegoś czasu stu słów. I w tym samym czasie nasze dziecko wychowywane w dwóch językach, albo w trzech, ale zostańmy przy dwóch, nauczy się stu słów, tylko że będzie na przykład pięćdziesiąt po polsku i pięćdziesiąt po niemiecku, jeżeli ten kontakt z dwoma językami jest podobny.
Mhm.
Czyli dziecko, które zna sto słów w jednym języku, jest w stanie zbudować zdania bardziej złożone, czy, po, wy, wy, mm, czy wyrazić się w tym języku w sposób bardziej zrozumiany. Natomiast dziecko, które zna pięćdziesiąt w jednym, pięćdziesiąt w drugim, ba, to nie będą takie prawdziwe zdania, to będą zdania mieszane, albo to będzie To będzie coś innego.
Mhm.
I, i dlatego właśnie, kiedy porównujemy coś, co nie jest porównywalne, to, to możemy być zaniepokojeni, bo, bo coś dziwnego, ono nie zachowuje się jak inne.
Mhm.
Ale powód...
Ale jest to po prostu etap, bo to dziecko potem nadgoni, prawda? I potem będzie miało zasób z dwóch języków.
Dokładnie. Hmm. Dokładnie. Natomiast zawsze, jeżeli jesteśmy zaniepokojeni, to lepiej zwrócić się do, do logopedy.
Mhm.
Lepiej chuchać na zimne niż się sparzyć. Więc to, jeżeli coś nas niepokoi, to zawsze możemy się zgłosić i, i na, na pewno się okaże, że wszystko jest w porządku, ale, ale przynajmniej nie będziemy nie, zaniepokojeni.
To ja właśnie ostatnio rozmawiałam z logopedą, e, która zaleciła wizytę u logopedy kontrolną, jak u dentysty.
Mm.
Czyli szczególnie z takim małym dzieckiem, szczególnie w sytuacji, w kontekście dwujęzyczności, na przykład podczas wizyty mm, w Polsce, warto się wybrać do polskiego logopedy, żeby właśnie no, sprawdzić, e,
Mm. Dokładnie. Tak samo jak czasami chodzimy, chodzimy do lekarza tylko na przegląd.
rozwiać wątpliwości. Tak.
I nie chodzimy, jesteśmy chorzy, ale dziecko co jakiś czas, raz na sześć miesięcy, czy powinno udać się do lekarza, dlatego żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. To tak samo może być z mową, jeżeli jesteśmy zaniepokojeni. Natomiast chciałam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że to jest raczej w przypadku, jak są właśnie dwa języki, że często rodzice się mnie pytają, dlaczego moje dziecko mówi w jednym, a nie w drugim.
Mhm. Mhm.
Czyli też to, czyli po, po polsku opóźnienie, a po francusku nie ma, jak to jest? I to po pierwsze, dlatego, że kontakt z językiem jest na pewno inny, czyli dziecko wybiera język, w którym jest mu łatwiej.
Tak.
Czyli pewnie jest to język większościowy. Natomiast jest też kwestia osobowości. Są dzieci, które są bardziej analityczne, bardziej zamknięte w sobie i, i są dzieci bardziej ekspresywne, które, które mówią od razu i które, którym nie zależy na formie, tylko one mają swoją treść do przekazania.
Mhm.
I te dzieci będą mówiły szybciej, dlatego że one nie będą czekały, aż będą pewne, że wszystko potrafią, że potrafią powiedzieć błędnie.
Mhm.
One się po prostu rzucają na głęboką wodę.
Tak.
Natomiast dzieci analityczne, takie zamknięte w sobie, bardziej introwertyczne, to, to one będą mówiły trochę później w tym języku, dlatego że one nie chcą popełniać błędów i chcą być pewne, że to, co mówią, to, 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 to jest, jest poprawne.
Mhm. Zgadzam się, obserwuję to na zajęciach z języka polskiego, mhm. Że są dzieci właśnie, które um, wiedzą, ale na przykład nie są pewne, czy to jest poprawne, więc wolą nie powiedzieć. A są inne, które mimo że popełniają błędy, mówią śmiało i e, także też to trzeba mieć na uwadze, tą osobowość, <laughs> o której mówisz.
Hmm. Dokładnie. <laughs>
E, Aniu, jest jeszcze taki mit, z którym ja się spotykam często e, i myślę, że jest dosyć szkodliwy. To jest ta, to jest ta sytuacja, kiedy rodzice myślą, że jeżeli na przykład ym, jest dwoje rodziców mówiących w języku mniejszościowym polskim, mieszkają za granicą i wydaje im się, że to dziecko ym, przez naturalnie, automatycznie, nie wiem, z mlekiem matki y, wyssało polski i już go umie i będzie umieć całe życie.
Mhm.
W związku z tym na przykład Skupiają się głównie na tym języku większościowym, bo chcą uniknąć, nie wiem, problemów z integracją i zostawiają, że tak powiem brzydko, polski samemu sobie.
Hmm.
I wtedy jest ryzyko moim zdaniem, że ta dwujęzyczność jednak się nie rozwinie, prawda? Bo, bo ten polski będzie no, porzucony.
A jest bardzo duże ryzyko. I, i oczywiście rodzice robią to w dobrej wierze. Jak mówiłaś, oni są przekonani, że skoro oni są Polakami, to, to, to dziecko i tak w końcu się tego polskiego nauczy.
Mhm.
Ale jeżeli na przykład rodzice zaczynają mówić do dziecka w języku angielskim, bo mieszkają w Wielkiej Brytanii i chcą, żeby, bo chcą, żeby dziecko dobrze się zintegrowało i żeby nie miało kłopotów w nauce, tylko że tych kłopotów nie będzie.
Mhm.
To też jest inny mit, że, że jak się mówi w dwóch językach, to, to gorsze są y, wyniki w nauce.
Mhm.
I na przykład, yy, czyli ten język polski znika prawie całkowicie. I później, kiedy już dziecko bardzo dobrze mówi po angielsku, bo, bo to jest język, z którym ma największy kontakt, rodzice zdają sobie sprawę, a z tego, że, że ten polski to, to już trochę chyba jest za późno albo coś, bo, bo dziecko nie rozumie i nie
Mhm. Mhm. Tak, albo czyta po angielsku, a nie czyta już po, nie czyta jeszcze po polsku i ciężko jest takie dziecko namówić, żeby nagle nauczyło się czytać w wieku ośmiu lat.
Hmm. I szczególnie jeżeli, jeżeli nawet nie bardzo mówi w tym języku albo niewiele rozumie, i to dużo trudniej jest rodzicom przekazać język ojczysty dziecku, które ma sześć, pięć czy sześć lat, niż dziecku, które dopiero się urodziło i, i do którego możemy po prostu mówić i dziecko na, na, będzie nabywało przynajmniej tą dwujęzyczność receptywną.
Mhm. Mhm.
Więc to, to jest taki, to jest duży problem i, i ostatnio właśnie miałam webinar, gdzie, gdzie, gdzie była dwójka rodziców, którzy pytali mnie, co teraz zrobić, bo moje dziecko właśnie mówi po angielsku, a my oboje jesteśmy Polakami, tak się właśnie baliśmy, że, że jeżeli my jesteśmy Polakami, to on nie, nie, nie załapie tego angielskiego i pójdzie do przedszkola i nie będzie mówiło, więc myśmy nawet zatrudnili angielską ma- nianię, żeby angielski był i dziecko teraz po polsku nie rozumie i, i nie wiedzą, co zrobić.
Mhm. Aha.
Natomiast to nie jest tak, że jest za późno. Nigdy nie jest za późno. Więc można stać się dwujęzycznym, ucząc się drugiego języka w wieku szesnastu lat. To też...
Oczywiście, tak samo dorośli, prawda? Tylko jakby wydaje mi się, że łatwiej jest dziecku e, uczyć się tego naturalnie, e, taką naturalną drogą po prostu przy rodzicach. E, fajnie, jak to jest wspierane jakimiś zajęciami z polskiego jednak, bo, bo wtedy mamy strukturę i, i porządek gramatyczny, ale wiadomo, nie zawsze jest to możliwe. E, aczkolwiek dbanie, pielęgnowanie tego polskiego w domu jest ważne. Myślę, że nie zaszkodzi to językowi większościowemu w żaden sposób. On i tak będzie językiem głównym, większościowym.
I tak będzie, dokładnie. I tak będzie językiem głównym i tak dziecko lepiej pozna i będzie lepiej się porozumiewało w tym języku. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe właśnie, były takie badania prowadzone przez belgijską językoznawczynię Annick de Hoover, która przeprowadziła badania wśród dzieci, które mm, były w kontakcie z dwoma językami od samego początku i wśród dzieci, które zaczęły poznawać, zaczęły się uczyć tego drugiego języka w wieku sześciu lat.
Mhm.
I yy, zrobiła, tak śledziła te dzieci przez, przez, przez dziesięć lat i porównała ich poziom języka mniejszościowego w wieku dziesięciu lat.
Mhm.
I okazało się, że te dzieci, które były w kontakcie z dwoma językami, czyli uczyły się dwóch języków od samego początku, w wieku dziesięciu lat miały taki sam poziom jak te, które zaczęły się uczyć języka mniejszościowego w wieku sześciu lat, ale gdzie rodzice byli bardzo zmotywowani.
Aha.
Co oznacza, że w ciągu czterech lat dzieci z drugiej grupy nadrobiły to, czego tamte się nauczyły przez, yy, przez sześć lat. Czyli dlatego, że dzięki transferowi, czyli dzięki już znajomości pierwszego języka, jako że logika jest, jest podobna, ten mechanizm.
Mhm. Tak. Skopiowały sobie niektóre rzeczy.
Tak, i, i okazało się, że ten język był na, na podobnym poziomie. Czyli nie jest za późno.
Nie, to, to jest dobra wiadomość dla, dla niektórych rodziców, bo y, ja widzę, że wielu, wielu rodziców jest po prostu zagubionych i też ciężko jest i wszyscy mamy dobre intencje jako rodzice, więc tak naprawdę y, fajnie, dobrze, że, że zawsze jest ta nadzieja i że są możliwości. Y, aczkolwiek dużo zależy od rodziców. W tym w zasadzie wszystko zależy od rodziców.
Tak. Panie, tak, powiedziałam, że wszystko zależy od rodziców. Tylko że jeżeli rodzice się nie zainwestują, to, to nic z tego nie będzie. Natomiast, tak jak mówiłaś, bardzo ważne są też um, te struktury, są albo sobotnie szkoły, albo, albo świetlice, gdzie, gdzie dziecko może mieć kontakt i z innymi dziećmi, które znają jego język, czyli nie czują się, dziecko nie czuje się obce.
Mhm. Tak, to jest też zupełnie inna tematyka, prawda? Wtedy w jakieś zajęcia tematyczne, to, to nawet nie muszą być takie stricte zajęcia szkolne, język polski, ale nawet, nie wiem, zajęcia teatralne, taneczne, gdzie słyszymy polecenia, słyszymy innych dorosłych, inne dzieci, to, to jest, to jest na pewno duży wkład językowy w rozwój języka mniejszościowego.
Hmm. Mm. Dokładnie. Tak samo zresztą sam fakt, że istnieje taka struktura, nadaje językowi mniejszościowemu inny status. Czyli to już nie jest tylko język rodzinny, który jest zamknięty w domu, ale to jest język, z którym dziecko może mieć też kontakt na zewnątrz i dziecko widzi, że są inne osoby, inni dorośli także w tym języku mówią.
Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne.
Taki pewien klucz do kultury też, prawda? Coś, coś więcej niż tylko język domowy.
Dokładnie. Mm. Tak.
Ja też zawsze zachęcam do rozmów, nawet przez, nie wiem, Skype'a, przez, przez internet z dziadkami, tylko że też ta tematyka rozmów z dziadkami na przykład, no to jest inna niż mm, tematyka poruszana no, na zajęciach. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Natomiast le- lepiej, żeby te rozmowy z dziadkami nie sprowadzały się do tego, jak było w szkole i co dzisiaj jadłeś.
Tak, bo jednak one, te, te teksty są powielane i, i w zasadzie to bardziej chodzi o to, żeby się zobaczyć.
No właśnie. <laughs> Jak
No tak, ale dziadkowie nie są nauczycielami, prawda? Więc oni też tylko przekazują ten język.
przekazują.
Nie mają też kompetencji.
Ale natomiast zawsze właśnie mówię, że ważne jest, żeby dziadkowie pokazywali dzieciom, że się interesują nimi, czyli co teraz robisz, albo co dzisiaj zrobisz, co, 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 na co miałbyś ochotę, albo mm, opowiedz mi o swoim rysunku, albo jaka jest twoja ulubiona gra, a nie co było w szkole, co, co jadłeś, albo jeszcze jaka jest pogoda u was.
Mhm.
To też takie trzy pytania standardowe, które ciągle
Ale wiesz, To ciekawe, jak y, moi, moi rodzice rozmawiają z moim synem i pytają się go, co w szkole, to on im opowiada, co w szkole. Jak ja się pytam, co w szkole, to mówi, okej, wszystko okej, nic ciekawego.
Tak.
<laughs>
<laughs> To też zależy, zależy od kontaktu z dziadkami. Jeżeli, jeżeli spotykają się często, to na pewno jest inaczej niż jeżeli raz w miesiącu pytają się, jak było w szkole. Też.
Mhm. Aniu, mam jeszcze, jeszcze takie pytanie, bo to jest, um, to jest w sumie takie chyba najcięższy, najcięższy kaliber dzisiaj.
Aha.
Pytanie, mit, chciałabym rozwiać ten mit, że osoby dwujęzyczne czują się rozdarte, że brakuje im poczucia tożsamości, bo to też jest coś, co niektórzy rodzice z czym się zmagają, no, nurtuje ich to pytanie, jak to będzie z tą tożsamością. To na przykład jeżeli, jeżeli ktoś nie planuje wrócić do kraju albo związuje się z partnerem właśnie z innego kraju i tam chce pozostać, to sobie czasami ludzie myślą, że może będzie łatwiej dziecku, jak już wszystko będzie w tym nowym kraju i, i rezygnują na przykład właśnie z tego powodu, żeby nie było rozdarcia.
I, i to właśnie jest błąd.
Mhm.
Dlatego, że dziecko, które jest wychowane w jednej kulturze czy w jednym języku, a wie, że jego korzenie są skąd, to ono czuje się mniej y, przystosowane i to ono nie wie, skąd ono jest tak naprawdę.
Mhm.
Więc jeżeli...
I wtedy też brakuje tej więzi, prawda, z tym, z tym, z tym rodzicem, z językiem mniejszościowym, tego szczególnego takiego, nie wiem, metafizycznego połączenia.
Tak. <laughs> Tak, ale to chyba już ta, ta, o relacji to może byśmy porozmawiały następnym razem, bo to jest taki temat rzeka, że to by było bardzo długo by trwało.
Dobrze, bardzo chętnie. <laughs>
Natomiast wracając do tej tożsamości, jeżeli mamy w rodzinie, w naszej rodzinie dwa czy ileś tam języków, to jeżeli chcemy uniknąć tego rozdarcia, tego konfliktu dzieci, to bardzo ważne jest, żeby przekazać mu dwa języki i dwie kultury.
Mhm.
To w ten sposób unikniemy rozdarcia. I też były takie bardzo ciekawe badania prowadzone przez francusko-hiszpańską psychiatrę dziecięcą, która pracuje z migrantami i ona się nazywa Marie Rose Moro i ona chciała się dowiedzieć, które dzieci obcego, obcego pochodzenia uzyskują dobre nauki, wyniki w nauce.
Mhm.
I okazało się, że są to dzieci, które albo bardzo dobrze władają obydwoma językami, albo dzieci, które są dumne ze swojej drugiej kultury, czyli kultury rodzica.
Mhm.
Czyli one się nie wstydzą tego. I tu właśnie one dobrze się uczą, dlatego że one dobrze się czują. Nie ma tego rozdarcia.
Mhm.
One wiedzą, kim, kim one są.
Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby nasze dzieci wiedziały, dlaczego mama mówi w tym języku, albo dlaczego, jeżeli mówi w języku większościowym, dlaczego ma akcent, dlaczego czasami tak się zachowuje, dlaczego ma takie reakcje, dlaczego ma takie, a nie inne tradycje, dlatego, dlaczego te wartości są dla niej ważniejsze, bo jest to związane z jej wychowaniem, z tą jej toż, kulturo, tożsamością kulturową, to, co wynieśliśmy z dzieciństwa.
Mhm. Mhm.
Więc ten konflikt, jeżeli nie chcemy, żeby był, oczywiście nikt nie chce, żeby dziecko miało konflikty tożsamościowe, to przekazujmy naszą kulturę, żeby dziecko mogło czuć się z niej dumnie.
Mhm.
Natomiast też mam taki bardzo ciekawy przykład, który, który właśnie pokazuje to, to rozdarcie. Miałam, przeprowadzałam kiedyś wywiad um, z, z Francuzem portugalskiego pochodzenia. I trzeba wiedzieć, że we Francji była fala właśnie migracyjna Portugalczyków.
Mhm.
Przyjeżdżali głównie do pracy i byli dość źle postrzegani w społeczeństwie.
Mhm.
To były prace manualne i, i mało waloryzujące. I, yy, I ten chłopiec, właśnie jego rodzice byli Portugalczykami, on się urodził we Francji, natomiast w domu mówili po portugalsku. Czyli on bardzo dobrze mówi po portugalsku. Natomiast yy, jak chodził do szkoły, to wszyscy nazywali go Portos. Czyli jest to bardzo obraźliwe, dlatego że on miał naz- ma, ma nazwisko portugalskie i, i po prostu wiedzieli, że jego rodzice są z Portugalii.
Mhm.
Czyli on w szkole nie czuł się u siebie, dlatego że nawet jak przyjaźnił się z jednym, znaczy z Francuzami, to miał takiego kolegę, który, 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 któremu rodzice zabronili się z nim spotykać i kiedy przychodził, to przychodzili do domu, to on musiał od razu wychodzić, żeby w ogóle go prawie nie widzieli.
Mhm.
Natomiast kiedy pojechał do Portugalii, to nie był uważany za Portugalczyka, tylko za Francuza.
Mhm. Mhm.
Więc tu, i on mówi, że właśnie on nie miał swojego miejsca, dlatego że we Francji nie mógł być dumny z tych swoich portugalskich korzeni, dlatego że, że Portugalczycy byli źle widziani. Więc to jest też bardzo ważne, żeby, żebyśmy my byli dumni, żeby nasze dzieci nie miały, żeby nie były źle postrzegane.
Mhm. Mhm. Tutaj też często... Mhm.
Też, dlatego, że nie, nie możemy, nie możemy gwarantować, że, że polskie dzieci będą wszędzie dobrze postrzegane. To też zależy tylko od tego, jak...
Dokładnie. Dużo zależy od polityki um, kraju, w którym, do którego się przenosimy e, i w ogóle jakby rangi tego, tego języka czy tej narodowości. No to niestety tak wygląda. A akurat tu, gdzie ja jestem, w Szwajcarii, jest um, bardzo mocny nacisk na takie poszanowanie innych kultur i integrację międzykulturową.
Mhm.
I fajne jest to, że wierzy się w to, i to naprawdę jest jakby na, na, na szczeblu gminnym już zauważalne, że integracja w języku mniejszościowym jest korzystna później dla integracji tej z językiem i w ogóle z kulturą większościową.
Mhm.
I na przykład bardzo mocne wsparcie jest i, i taki nacisk nawet, i zachęta, żeby mówić do dzieci w swoim języku mniejszościowym, bo te dzieci później w szkole będą miały mniej problemów z niemieckim tu konkretnie.
Mm.
Więc uważam, że to jest fajne, ale wiem, że to nie jest, to, to, to nie jest absolutnie norma. I, I czasami właśnie niektórzy, no to jest takie przykre, ale pewnie w niektórych krajach niektórzy wręcz wstydzą się tego, że mówią w innym języku.
Mm. Tak. Natomiast widzisz, we Francji jest zupełnie inna, inna polityka. O ile ym, z tego co mam wrażenie, to u was jest w Szwajcarii y, ta wielokulturowość, natomiast we, ym, czy multikulturalizm, we Francji jest asymilacja, czyli tak jakby wszyscy jesteśmy Francuzami, czyli wszyscy jesteśmy równi, natomiast oczywiście możemy mieć własne języki mniejszościowe, ale one są tak jakby zarezerwowane do strefy domowej.
Mhm. Mhm.
I chodzi o to, żeby nie afiszować się z tym.
Mhm.
Oczywiście to nie jest zakazane, nie ma żadnego problemu. Czasami nawet jest waloryzowane w szkole, jak na przykład jest jakaś, jakaś zabawa jest, to przynosimy też różne potrawy z każdego kraju i tak dalej, ale, ale na ogół się o tym nie mówi, dlatego że chodzi o to, że wszyscy mieli równe szanse i tym, tym, tym co nas łączy, jest język francuski.
Mhm.
Więc to jest inne podejście. To nie jest tak, że jedno podejście jest gorsze, a drugie mniej.
Mhm.
Natomiast mm, chodzi o to, że, że y, ta wielokulturowość nie jest, nie jest u nas waloryzowana tak, jak myślę, że, że jest ona waloryzowana w Szwajcarii, ale Szwajcaria to jest bardzo specyficzny przypadek, bo wy macie cztery języki oficjalne, a my mamy tylko, tylko jeden.
Tak. Tak, plus nieoficjalnie angielski też się wkrada wszędzie.
No więc są, są różne podejścia do tego i myślę, myślę, że każde podejście ma swoje racje i no, natomiast najważniejsze jest właśnie, żebyśmy my mogli e, przekazać naszym dzieciom mm, dumę, czy może nawet jeżeli to nie, nie jest duma, bo w sumie nie wiem, czy jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami, ale, ale przynajmniej przywiązani do, do, do naszej kultury albo do, których, do niektórych elementów naszej kultury i żebyśmy się jej nie wstydzili, bo przecież nie ma czego się wstydzić, szczególnie, że polska kultura jest taka bogata.
Mhm. Dokładnie, zgadzam się. Nie musimy za wszystkim ślepo podążać, ale wybrać nawet to, co dla nas jest dobre, to, co, to, co jest, to, co też my wynieśliśmy z naszego domu z dzieciństwa.
Hmm, dokładnie. To, to właśnie jest najważniejsze, bo to, to, to nas tak jakby skonstruowało. Jeżeli jesteśmy dzisiaj tym, tymi osobami, którymi jesteśmy, to dzięki temu, co wynieśliśmy z domu. Więc mm, przekazujemy właśnie to.
Super, Aniu. Myślę, że na dzisiaj nasze rozważania o mitach możemy chyba zakończyć i zostawimy sobie kolejny temat do omawiania. To, co, to, co wspomniałaś, te relacje, co, po, co nam daje mówienie do dziecka po polsku. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe. A ja Przede wszystkim chciałam Ci podziękować za bardzo ciekawą rozmowę, za twój, twój wkład, wiesz, twoje opisanie tych, wiesz, doświadczeń, Twojego punktu widzenia, bo jest to niezwykle cenne dla wszystkich rodziców. Chciałabym zachęcić widzów do, do odwiedzenia strony Ani po więcej, więcej informacji. To jest źródło, to jest po prostu studnia wiedzy, więc zapraszam na bloga Ani bilingual myślnik kid kropka com. Cóż więcej mogę powiedzieć? Dziękuję i czekamy na więcej, Aniu.
Ja też Ci bardzo dziękuję, Ewelino, i, i pozostaję do Twojej dyspozycji. Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję.